W polityce kropka p l, nowoczesny portal ludzi myślących. Marzena Nykiel, redaktor naczelna.
Jeśli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. O pieniądze chodzi zarówno w tym, co robi totalna opozycja przeciwko rządom Prawa i Sprawiedliwości, jak i w tym, co robi, sumarycznie ujmując to, Bruksela przeciwko Polsce. Oto Sławomir Siwy, szef Związku Celnicy kropka p l, oświadczył, że za rządów Platformy Obywatelskiej i P S L-u celnikom nie wolno było się zajmować przemytem, de facto przemytem, czyli wwożeniem do Polski paliw bez płacenia V A T. I wiadomości telewizyjne, które to y, wyemitowały, zapytały wicepremiera i ministra gospodarki Janusza Piechocińskiego, jak to było z tymi wwożonymi cysternami paliwa, i Janusz Piechociński bardzo się zdenerwował. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że wicepremier Morawiecki powiedział, iż teraz kontroluje się piętnaście szesnaście tysięcy cystern dziennie. Za rządów P O P S L kontrolowało się sto pięćdziesiąt. Różnica skali jest ogromna. Co to oznacza? Że do Skarbu Państwa, do budżetu nie wpływały ogromne pieniądze idące w dziesiątki milionów złotych, miliardów złotych. Tenże wicepremier Morawiecki powiedział, że za rok dwa tysiące szesnasty z tytułu uszczelnienia podatku V A T wpłynęło tyle, ile wpłynęło ze środków unijnych w tymże roku. Chodzi o sumę około dwudziestu miliardów złotych. To są ogromne pieniądze, które ktoś dysponował. Dlaczego jest taki ogromny opór przeciwko rządom Prawa i Sprawiedliwości? Bo ktoś, mówiąc najbardziej ostro, kradł te pieniądze po prostu. Ktoś prywatyzował środki, które powinny trafiać do polskiego budżetu. I to jest jedna część tej sprawy, którą trzeba bardzo precyzyjnie i do dna wyjaśnić, bo nie może być tak, żeby kilkadziesiąt miliardów złotych rozpływało się w powietrzu. Drugi element tej samej układanki to jest to, jak Polska była dojną krową dla Zachodu, który uważa, że był naszym dobroczyńcą. Z tak zwanej optymalizacji podatkowej traciliśmy, są różne szacunki, między dwadzieścia pięć a czterdzieści miliardów złotych rocznie. Te optymalizacje robiły głównie zachodnie firmy działające w Polsce, które dzięki tej optymalizacji miały większe pieniądze, mogły nieuczciwie konkurować z polskimi podmiotami, wykańczać je, na przykład sieci handlowe z mniejszymi podmiotami.
O vat już mówiłem, ale cała skala oszustw vatowskich to też około czterdziestu miliardów złotych rocznie. I oprócz tego, że w tym całym sporze Polski z Komisją Europejską i z Unią chodzi o suwerenność, chodzi o to, czy jesteśmy państwem podmiotowym, chodzi także o ogromne pieniądze, także o ogromne pieniądze z prywatyzacji. Weźmy tylko sektor bankowy. Zarobiliśmy na sprzedaży banków w różnych latach, po osiemdziesiątym dziewiątym roku, około dwustu, około dwudziestu miliardów złotych. Ale oddaliśmy w dywidendach, w transferach, w tym, co musieliśmy zapłacić, żeby odzyskać niektóre firmy jak P Z U, jak P K O S A, między sto pięćdziesiąt a dwieście miliardów złotych. To pokazuje, że jeśli wziąć pod uwagę wyłącznie sektor bankowy, byliśmy dojną krową dla firm zachodnich, dla banków, dla państw, które tu robiły złote interesy. I tak jak w bankowości skończyło się, tak się kończy w innych dziedzinach. Dlatego jest ten krzyk, dlatego jest ten hałas, że przestaliśmy pozwalać, żeby nas okradano po prostu. Gdyby sobie wyobrazić taką sytuację, że mamy zarówno te pieniądze, które kradło się jakby na rynku we-, wewnętrznym i które transferowało się, y, za granicę. Przypomnę, ze sprzedaży P K O S A mieliśmy około czterech miliardów złotych. W tym czasie, y, y, włoski Unicredit z samych dywidend różnego rodzaju wyprowadził z Polski, należało mu się, bo był właścicielem, dwadzieścia dwa miliardy złotych. To pokazuje skalę tego, co się działo z polską gospodarką. I dlatego jest taki atak na Polskę, że ci, którzy nie tylko politycznie za to odpowiadają, może mieli w tym jakiś udział, nie wiem, nie chcę rzucać e, oskarżeń bez e, poparcia ich jakimiś faktami, ale ktoś na tym zarabiał. Dlatego oni się tak wściekają przede wszystkim, że ktoś ich pociągnie do odpowiedzialności. Tak, tych złodziei ktoś może wreszcie pociągnie do odpowiedzialności, a ci, którzy na tym korzystali z zagranicą, przestali mieć paliwo czy pieniądze z tego kurka, który był otwarty na pełną szerokość. I stało się coś w połączeniu z tą suwerennością, że trzeba Polskę atakować, bo po prostu traci się ogromne pieniądze. I to jest bardzo pozytywne, ponieważ nawet jak ukrócimy jedną trzecią tego złodziejstwa, to wystarczy na modernizację Polski, na różne plany socjalne, na pięćset plus, na Mieszkanie plus. To wszystko powinno być ukrócone wiele lat temu. Tak się nie stało, ale komunikat jest prosty. Szanowni złodzieje, dobre czasy okradania Polski definitywnie się skończyły.
W polityce kropka p l, nowoczesny portal ludzi myślących. Marzena Nykiel, redaktor naczelna.